Niejednokrotnie podkreślałem, że dla mnie wyznacznikiem dobrego autora, a może nawet nie dobrego, ale najlepszego, nie jest to, jak on pisze powieści, czy ona, ale to, jak podchodzi do opowiadań. Bo umówmy się, powieść to jest rzecz, która wybacza dużo więcej. Można tutaj brak pomysłu czy brak chwilowej inwencji wynagrodzić sobie potokiem słów, niekończącym się wartkim strumieniem, słowotokiem i te słowa płynące nierzadko bez celu, bez sensu, tak naprawdę zalewają nas, przykrywając te wszelkie ubytki czy niedoskonałości. W przypadku opowiadań tego nie ma, bo tutaj liczy się precyzja, liczy się odpowiednia dynamika, odpowiednie tempo. Tutaj wszystko musi być skrojone na odpowiednią miarę. No i właśnie, dziś mam autorkę, którą do tej pory znałem z powieści, Kelly Barnhill. Poznałem ją za sprawą Syna wiedźmy i Dziewczynki, która wypiła księżyc. Obie powieści dla młodszych czytelników, ale wymagające. To nie są proste lektury, które może czytać każdy, tylko jednak to są lektury, które wymagają już jakiegoś wprowadzenia, jakiegoś już zaplecza. W przeciwnym razie ten młody odbiorca, sięgając po nie, odbije się jak piłeczka od ściany, niczego nie wyniesie, nie zachwyci się tym światem. No i właśnie dziś Kelly Barnhill, ale w wydaniu nie tylko niepowieściowym, bo opowiadaniowym, ale do tego jeszcze w wydaniu dla dorosłych. Straszliwe młode damy w tłumaczeniu Katarzyny Makaruk. Książka pojawiła się dzisiaj. No i jest to oczywiście, powtórzę się, kolejne piękne wydanie wydawnictwa literackiego. Bardzo mi się podoba, jak Literackie podchodzi do wydawania swoich książek, że te książki jednak bardzo często wyglądają pięknie, kunsztownie i najzwyczajniej w świecie miło taką książkę wziąć do ręki. Ale właśnie, to co najważniejsze, Kelly Barnhill, która już nie była prostą w odbiorze autorką, jeżeli chodzi o powieści dla dzieci, młodzieży, no a teraz mamy ją w wydaniu dla dorosłych. Czy to jest zjadliwe, czy to już nie jest aby nazbyt przekombinowane? No i tak i nie, powiem wam szczerze, bo to jest zbiór opowiadań, opowiadań najróżniejszych, bo w Straszliwych Młodych Damach nie będę tutaj skupiał się na streszczeniu poszczególnych opowiadań, bo wydaje mi się, że to za dużo by zdradziło, a też tytuły mówią tutaj sporo na temat tych historii. Pozwolę sobie przedstawić wam tytuły. Pani Sorensen i Sasquatch. Sasquatch, czyli Wielka Stopa. Otwórz drzwi, a wleje się światło. Ostatni wiersz zmarłego chłopaka. Straszliwe młode damy, czyli ten tekst tytułowy, któremu antologia zawdzięcza swój tytuł. Druga żona wypychacza zwierząt. Elegia dla Gabriel, patronki uzdrowicieli, dziewek nierządnych i szlachetnych złodziei. Uwagi na temat przedwczesnej śmierci Ronnie Drake. Owad i astronom. Historia pewnej miłości. No i wreszcie Magiczne dziecko.
I powiem wam szczerze, że nie wszystkie te opowiadania przypadły mi do gustu, nie wszystkie te opowiadania wywarły na mnie wielkie wrażenie, niektóre z nich były takimi historiami, które wyrzucę z głowy zapewne prędzej niż później. Ale w czym jest rzecz? Nie mogę przejść obojętnie wobec tego, co Kelly Barnhill stworzyła w tej antologii, bo jest tutaj też oczywiście parę perełek i to są perełki, które nawet wydane osobno byłyby warte tego, żeby tę książkę kupić. Ale to, co stworzyła Kelly Barnhill, jest dla mnie bardzo osobliwym tworem, bo są tutaj opowiadania utrzymane w klimatach Joe'ego Hilla, czyli ktoś, kto polubił syna Stephena Kinga, może tutaj odnaleźć coś dla siebie, ale są tutaj też opowiadania utrzymane w konwencji baśni, ale nie takiej współczesnej baśni, ugrzecznionej, gdzie oczywiście wszystko musi być piękne, kolorowe, wilk nie zjada kapturka, tylko go goni, ale właśnie w konwencji tych pierwszych brutalnych baśni. Nawet nie baśni braci Grimm, co właśnie baśni Basila, który wcześniej tworzył te swoje krwawe odpowiedniki. To są historie bardzo często właśnie obarczone takim cierpkim, mrocznym klimatem, który w zasadzie dusi czytelnika w trakcie lektury, który osadza się takim lepkim osadem na ciele, na języku, na duszy. No i najzwyczajniej w świecie ma to swój klimacik, ma to swoje oczywiście zalety, bo taka lektura dla mnie jest lekturą pierwszej klasy. Są tutaj oczywiście nawiązania do baśni, bo skoro mówię, że tutaj jest baśniowość, są nawiązania do baśni i te nawiązania będą czasami bardzo oczywiste, czasami będą to nawiązania bardzo odwrotne, bardzo powykręcane, że skojarzyć niektóre rzeczy będzie trudno. Ale są tutaj też opowieści, opowiadania bardzo metaforyczne, a często też w swojej metaforze dosłowne. Opowiadania, w których rzecz nieożywiona stanie się ożywioną, taka personifikacja, ale w takim bardzo, bardzo głębokim znaczeniu przedmiotów nieożywionych, w tym wierszy choćby zmarłego chłopaka. I są też opowiadania fantastyczne, które czyta się nie gorzej niż niejedną fantastyczną powieść i mogę tutaj od razu powiedzieć, że znajdzie się opowiadanie, które zwłaszcza zachwycić może fanów Dziewczynki, która wypiła księżyc. I jest to moje ulubione, absolutnie ulubione, ukochane opowiadanie tego zbiorku pod tytułem Magiczne dziecko. Zresztą jest to najdłuższe opowiadanie tego zbiorku. No i właśnie za chwilę o tym, czy długość ma znaczenie. No ale wracając, Magiczne dziecko, najdłuższe opowiadanie tego zbiorku, najbardziej takie wciągające i będące też niejako taką mieszaniną opowieści podręcznej roku 1984 Orwella z taką współczesną fantastyką, bo mamy tam oczywiście politykę, dystopię, ale mamy też magię i właśnie to, co na tej magii się opiera, więc jest tutaj, powiem wam szczerze, przekrój dość szeroki. Mamy też opowiadania bardziej dotykające duszy, bardziej obyczajowe, ale zawsze w każdym z nich kryje się jakaś iskierka tej magii, tej ponadnaturalnej mistyki, która zdaje się dodawać smaczku każdemu z tych opowiadań. No ale właśnie, o tym miałem wam powiedzieć. Czy długość ma znaczenie, bo powiedziałem, że najdłuższe opowiadanie liczące sobie coś chyba około 100 stron jest moim zdecydowanie ulubionym. Tak, ponad 100 stron nawet. I powiem wam, że coś w tym jest, bo miewałem czasami wrażenie, że Kelly Barnhill w tych krótszych formach nie zawsze potrafiła dotrzeć do mojego serca. Choć doceniałem kunszt, choć doceniałem warsztat, choć historia też była zbudowana z taką dużą wnikliwością i precyzją, nie wszystkie te opowiadania przypadły mi do gustu, ale gdybym miał wskazać trzy opowiadania, które bardzo przypadły mi do gustu, to jest to oczywiście Magiczne Dziecko, jest to opowiadanie otwierające ten tomik, czyli Pani Sorensen i Sasquatch, które jest bardzo fajne i też no, dające do myślenia, takie, można powiedzieć, zjednoczenie dwóch światów i też spojrzenie na to, jak to wygląda z zewnątrz. No i wreszcie opowiadanie Ostatni wiersz zmarłego chłopaka. Najkrótsze opowiadanie, więc też zwróćcie uwagę. Podobało mi się bardzo i najdłuższe, i najkrótsze opowiadanie, bo to opowiadanko jest naprawdę króciusieńkie, jest bardzo, bardzo dosłowne w swej metaforyce, w swej mistyce, co bardzo mi się podobało, bo dzięki temu ono jakoś dotykało ducha, jakoś tak sprawiało wrażenie, że chciałoby się aż więcej o tym poczytać. To było takie opowiadanie poetyckie, bo właśnie Kelly Barnhill w tym zbiorku jest taka bardzo poetycka, bardzo taka nośna, jeżeli chodzi o to słowo, że tutaj słowa nie są pisane tylko po to, żeby opowiedzieć historię, ale każde słowo jest jak nuta na partyturze, z której należy odegrać wspaniały utwór. Tak jak mówię, nie wszystkie te utwory mi się podobały, bo nie wszystkie wielkie dzieła muszą mi się podobać i to jest swoją drogą. Przyznaję z takim przekąsem, że najmniej podobało mi się opowiadanie, któremu tomik zawdzięcza tytuł, czyli Straszliwe młode damy, bo wydało mi się jakieś takie płytkie na tle innych. Nie wiem, może czegoś nie dostrzegłem w nim, ale wydawało mi się najmniej ciekawe, najbardziej takie rozbite. Natomiast inne opowiadania jednak miały do zaoferowania więcej. No i tak, co ja wam mogę powiedzieć? To na pewno nie jest książka, którą warto byłoby wziąć i przeczytać za jednym posiedzeniem. Ja tutaj dostrzegam swój błąd, bo jednak jestem tego rodzaju czytaczem, który biorąc książkę w łapy, zwłaszcza książkę, która liczy sobie 300 stron, nawet nie planuje przerw, nie planuję, by tę książkę gdzieś w międzyczasie odłożyć, by wrócić do niej później, tylko po prostu sięgam po nią, czytam w całości, odkładam na półkę, ewentualnie zasiadam przed kamerą i nagrywam swoje wrażenia. No i to jest wielki błąd, bo te opowiadania są na tyle gdzieś angażujące i na tyle wymagające, że powiedziałbym raczej, że one są do tego, żeby wziąć jedno, maks dwa, przeczytać, odłożyć, przemyśleć, potem wrócić do kolejnego, albo też powtórzyć sobie to opowiadanie. Bo co warto tutaj podkreślić, opowiadania Kelly Barnhill są na tyle aspirujące, że mam wrażenie, że do nich można wracać i wracać i zawsze znajdzie się jakieś drugie dno, zawsze znajdzie się jakiś element, który autorka tam zamieściła, a który można było przeoczyć za pierwszym razem przy pierwszej lekturze. I to jest bardzo fajne moim zdaniem. Bardzo fajne też jest to, że te opowiadania są na tyle krótkie, że nawet ktoś, kto nie jest zaznajomiony z tego typu literaturą, bo okej, wiem, zawsze mówi się, literatura piękna jest bardziej wymagająca, moim zdaniem nie, bo literatura piękna to też jest Kuba Małecki, który choć pięknie pisze, to też jest bardzo, bardzo przystępnym autorem. To jest zdecydowanie książka na trochę wyższym poziomie trudności. Nie, nie jest to poziom Dukaja, to od razu wam powiem, nie jest to poziom Dukaja na całe szczęście, czyli nie rozbijemy się jak maleńkie szalupy o skały podczas sztormu, tylko można faktycznie to przeczytać, ale właśnie warto zwrócić uwagę na to, jak to jest napisane i warto poświęcić jednak tym opowiadaniom troszkę dłuższą chwilę, tak żeby te opowiadania wybrzmiały, żeby odegrały tę swoją muzykę na naszej duszy. I jeżeli będę kiedyś sięgał po raz drugi, a sądzę, że do niektórych z tych opowiadań wrócę na pewno, to na bank będę to czytał jednak w oderwaniu, pojedynczo delektując się każdym smakowitym kąskiem, bo to też jest fajny wstęp dla osób, które jeszcze nie zaczęły z tego typu literaturą, a chciałyby zacząć. Na przykład jeżeli ktoś rozważa sięgnąć po Radka Raka, po jego baśń o wężowym sercu, która jest bardzo metaforyczna, bardzo baśniowa i też językowo dość skomplikowana, to polecam najpierw sięgnąć po Kelly Barnhill właśnie w tym wydaniu. To jest pomieszanie fantastyki oczywiście, chociaż pewnie krytycy z racji tego, jak pięknie warsztatowo jest ta książka napisana i jaką dużą rolę słowo to odgrywa, pewnie uznają, że to nie jest fantastyka, a realizm magiczny. To jednak jest to książka na tyle wymagająca, ale też przystępna pod kątem swojej długości, że można od tego zacząć. Niektóre opowiadania czytając miałem nieodparte wrażenie, że przypominają mi Wita Szostaka. Wita Szostaka i jego cudze słowa, czyli taką dużą właśnie metaforykę, ale zarazem ta metaforyka jest bardzo dosłowna. I to też jest takie, wiecie, dla mnie ciekawe doświadczenie, bo jeżeli ja czytam w większości książki dużo prostsze, dużo mniej skomplikowane, to dla mnie sięgnięcie po taką książkę jak Straszliwe młode damy, po taki zbiór opowiadań, to jest prawdziwa przygoda ducha. Wiecie, ja siadam, czytam i wiem już na początku, że nic nie wiem. Wiem, że nie mam zielonego pojęcia, w jakim kierunku to pójdzie. I dlatego też wam tę książkę bardzo polecam. Ona jest nieoczywista, nie wszystkie opowiadania wam się spodobają. Jest też na tyle specyficzna, że wielu z was odbije się od niej i mam tego pełną świadomość, ale nawet jeśli przeczytacie i spodobają wam się 2-3 opowiadania, to jest to sukces, bo każde z tych opowiadań tak naprawdę zasługuje na tę swoją sławę, na to, żeby je przeczytać.
I nie wiem, jak to wam określić, po prostu czytając Straszliwe młode damy, czułem, jak gdzieś mi ten duch odpływa. Czułem, że wchodzę w zupełnie niezbadany świat, na niezbadane rejony i najzwyczajniej w świecie czułem się z tym dobrze, aczkolwiek właśnie, podkreślę raz jeszcze, czytanie od deski do deski sprawiało, że w pewnych momentach gdzieś mi się zaburzało to myślenie, te style tych opowiadań mieszały i te charakterystyki gdzieś tam przenikały, a jednak każde z tych opowiadań jest na tyle indywidualnym tworem, że warto do nich podejść właśnie w sposób indywidualny, jak najbardziej indywidualny. Ja w każdym razie polecam wam Straszliwe młode damy i inne osobliwe historie Kelly Barnhill, bo warto. Myślę, że warto, choćby ze względu na to cudowne, magiczne dziecko. Naprawdę historia, którą zachwycą się zarówno fani Orwella, jak i Margaret Atwood, ale też fani fantastyki, bo jest to coś naprawdę wspaniałego. Tyle ode mnie na dzisiaj. To cudeńko znajdziecie już w księgarniach, także ja wam polecam. Trzymajcie się ciepło. Cześć!